Cześć, witajcie. <clears throat> Dziś przy poniedziałku yy, zabiorę się za sekcję zwłok takiego oto serduszka. Co my tu mamy? Mamy tutaj silniczek. Yy, jest to sztormik. Yy, sam słupek. Dostałem go dzięki uprzejmości firmy Bez Wioseł. Silnik zatarty. Jaka jest jego historia? Nie mam pojęcia. Nie wiem, co się z nim stało. Brakuje w nim głowicy. No i co brakuje? Gaźnika. C D I nie ma. C D I jest tu razem z... Kiedyś mówiłem, że one nie mają C D I. Oczywiście mają C D I wbudowany w cewkę. To jest jako jedna całość. Silnik stoi dęba. Silnik stoi dębowo. A rozpoczynam niedługo ciekawy projekt też z Yamahą. I być może co nieco się przyda stąd do tej Yamaszki, bo tam już właściciel czeka i czeka na taki ciekawy eksperyment, który będziemy robić. No i co? Rozbieramy to. Zobaczymy, co jest w środku. Czemu to stoi dębowo? Co tam się zadziało? Zapraszam do oglądania. Dobra, od czego zaczniemy rozbieranie takiego słupka? Może zacznijmy od spodu, żeby on nam stał ładnie górą. Może się uda zdjąć to i to, wtedy będziemy mieli płasko. Postaramy się go rozebrać na atomy. Cyk, tu mamy uszczelniacze. Tak przy okazji taka budowa, może się komuś coś przyda. To jest tłumik, który, znaczy to jest ta rurka osłonna, w którą tu musimy zawsze trafić, jak wkładamy spodzinę, nie? Tu musi wejść do środka, nie walimy po bokach. Tu mamy uszczelniacz wału jeden, tam mamy uszczelniacz wału napędowego. Dobra. Oliwka zaczyna lecieć, tak pewnie ciekło. Dobra, teraz odkręcimy. Tu jest pompa. To powinniście pamiętać yy, ze sekcji zwłok tamtej Yamaszki. Yy. Tutaj mamy pompę oleju. Pompa oleju jest w najniższym miejscu, więc tutaj wystarczy troszkę oleju, że jest w silniku, już silnik sobie ciągnie olej. Z jednej strony jest to fajne i bezpieczne, bo nawet jak nam brakuje oleju, to na tym braku jest trochę smarowania. Z drugiej strony każdy paproch jest wciągany do pompy oleju. Teraz Wam pokażę, jak wygląda filtr oleju w tym silniku, bo nieraz pytacie, to samo o Yamahę pytacie.
Ciekawe, czy uda nam się zgadnąć, co zabiło ten silnik. Czy brak chłodzenia, brak oleju. O, widzimy? Tu jest pompa oleju. W tym miejscu, stąd ciągnie olej. Więc tak naprawdę, jeżeli mamy pięćdziesiąt gram oleju, już pompa go zaciąga w tym silniku. Są tu jakieś śmieci, ale nie ma ich jakoś wybitnie dużo. Przynajmniej na to, żeby się coś zmieliło. O, to jest filtr oleju. Dobra, dzwoni ktoś do mnie, muszę odebrać. Dobra, dzwonił klient od innego czterosuwka, który też jest rozebrany, który film będzie niedługo. Dobra, od czego zaczynamy? No, wykręcamy wszystkie śrubki, jakie. Patrzcie, jaka ta jest wykrzywiona. Ciekawe, czy to mm, będzie ósemeczka. Pewnie silnik dostał jakiegoś strzała, ale to już podejrzewam, że po. Pewno potrzebuje korek do tamtego projektu. Czujny widz będzie wiedział. Chociaż niespodzianka. Dobra, nieważne. Yy, ściąga... Ściągamy kółko. A może silnik się wróci. Rozrusza. <laughs> Czekajcie. To ma sporo newtów. Lepiej zawsze sprawdzić, w którą stronę się kręci, niż dokręcić takimi newtami go. Odłożymy. Ciach. No i ściągacz. Zakładamy ściągacz. Dobra, śrubki tu będą szóstki. Pokupowałem sobie trochę różnych śrubek. I to są śrubki dwanaście dziewięć do ściągacza. Tu zakładam kulkę, żeby nie uszkodzić. Żeby nie uszkodzić wału. Choć pewnie ten wał będzie i tak martwy, ale zgodnie ze sztuką. W śrubce sobie też podtoczyłem otworek, żeby kulka ładnie się trzymała. Dobra, muszę sobie klucze uszykować. Ok. Ściągacz założony. Wow. I ściągamy kółko. I gotowe.
Kółko zdjęte. Teraz bierzemy się za dół. Trzeba go otworzyć i zobaczyć, czemu on stoi dęba. Co go tam trzyma. Dobra. Tu mamy odkręcone. Teraz sobie znajdujemy miejsce, gdzie się wkłada śrubociąg. I delikatnie go spróbujemy roz... O, otwiera się. Z tej strony, z tej strony tu mamy miejsce. Coś go tu lekko trzyma. Łobuza. Coś go trzyma. Oczywiście jakby to był nie silnik trup zatarciuch, to bym tak aż go mocno tu nie traktował śrubokrętem i tym, ale wiadomo, tu sobie mogę pozwolić na więcej. Klika i staje dęba.
Hmm. Dobra, przemyślę, jak to zrobić. Dobra, mm, otwarłem. Zajęło mi to około dwudziestu minut ponad. Nagrzałem to, że aż prawie farba z tego złaziła, bo oczywiście trzymało, trzymało na dolnym karterze. Tu zobaczymy, proszę, jak się pięknie mieliło. Tu się mieliło, trzymało. Wał oczywiście już jest też śmietnik porobiony. Musiałem podgrzać to na fest, włożyć śrubę i walić młotkiem, dopiero zeszło, nie? Dobra, yy, co dalej? Tu mamy rozrząd. Od razu pokażę Wam ciekawostkę, bo tak, to jest chore rozwiązanie. Obecnie mam rozebraną Suzukę, którą też będziecie mieli film, yy, która też się podcierała. I teraz tak, w Suzuce tu łożysko jest. Jest łożysko u góry, jest łożysko na dole. Super rozwiązanie. Ale za to teraz yy, wałek rozrządu w Suzuce wygląda tak. To jest wałek rozrządu z Suzuki, to jest wałek rozrządu z Yamahy. Znaczy zaraz Wam go wyjmę. O, to tylko taka mała informacja. Znaczy Yamaha, no to jest Chińczyk, ale jednoznacznie w Yamaszce jest tak samo. Nie? Dobra, to będziecie widzieć na innym filmie. Taka ciekawostka, yy, bo już w Suzuce też nie ma panewki, też jest korbowód panewką. Korbowód swoją drogą już zamówiony. Dobra, nieważne, to będzie na innym filmie. Tu mamy rozrząd. Yy, dalej stoi dęba. Teraz patrzcie na to. Wał korbowy jest fileto, fifletowy. On normalnie tu nie jest fifletowy. Więc taka musiała panować w tym silniku temperatura. Podejrzewam, że trzyma ta panewka. A szkoda, bo chciałem coś przetestować. No ale to dobra, tym się zajmiemy później. Yy, teraz zdejmę, zdejmiemy sobie kółko. No, ruszało się przed chwilą, teraz się nie rusza. Dobra, zaraz muszę mieć dwie ręce wolne. Odkręcimy po prostu korbowód i myślę, że wtedy tu zacznie się wszystko ruszać. Chyba. Dobra, odkręcam korbowód. Teraz zobaczcie, jaki tu jest, jaki tu jest rozrząd. Wałek rozrządu. Mamy krzywkę jedną, krzywkę drugą. Po środku mamy krzywkę do pompy, do pompy paliwa. Tu mamy, to już mówiłem przy yy, Yamaszce, ale pewnie większość tu będzie od Storma niż od Yamaszki, więc powtórzę. Tu mamy odprężnik. To jest odprężnik, żeby łatwiej się odpalało. I teraz tak, jeżeli silnik się nie kręci szybko, czyli jest zgaszony, czekajcie, bo się patrzę przez telefon, a nie.
To, o, to wystaje tyle. I to wystarczy, żeby podeprzeć yy, który? Wydechowy. Tu mamy popychacze. Tu mamy popychacze. To jest popychacz od zaworu wydechowego i on go, zobaczcie, o tyle później czy zamyka. O. Nie, on go tu uchyla na chwilkę. Tak, bo przecież górka jest tu. On go tu na chwilkę uchyla, żeby upuścić troszeczkę do wydechu, upuszcza troszeczkę ciśnienia, żeby łatwiej było szarpać. Jak silnik odpali, siła odśrodkowa otwiera to, drucik się chowa i już nie mamy odprężnika. Wtedy ciśnienie jest normalne. Dlatego w, w różnych silnikach to jest różnie robione. Później nieraz się dziwicie, że jest bardzo niskie ciśnienie. Tu akurat na wydechu, nie? Nieraz jest, no. Tu jest na wydechowym. Tak jak widać, tak działa odprężnik w tych silnikach. I później mierzycie nieraz kompresję. Kompresja malutka. Teraz jak chcecie to pokonać, trzeba bardzo mocno szarpać, szybko. Wtedy jak będziecie szybko szarpać, odprężnik się otworzy i pokaże Wam prawdziwe ciśnienie. Dobra. Yy, odkręcam korbowód. Wyjmę sobie popychacze zaworowe. To wszystko jest nowe, tu nie ma śladów zużycia. Taka temperatura to tu wskazuje na brak chłodzenia albo brak oleju. Chyba go podejrzewam, że go ktoś odpalił, kupił nowy, nie zalał olejem i poszło. Bo nawet jak byłby olej, to olej by się smażył, on by się zatarł, ale takie filetowe, yy, takie fioletowe to by tu... Zresztą zobaczcie, ja go otwarłem i tu nie było grama oleju w nim. No tyle było, rozłożyłem szmaty, bo mi będzie olej płynął, będzie wszystko, a z niego wypłynęło tyle pewnie, co ze, ze składania. Dobra, odkręcam korbowód. Tak jak myślałem, tylko popuściłem leciutko korbowód i silnik żyje. Kręcowywuje. <laughs> Kręcowywuje się. No. Dobra, odkręcam korbowód, wyciągam wał korbowy, zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Cylinder wygląda chyba ok. Jakieś drobne ryski, które nie mają wpływu, ale no to jest na pewno stało stopione na korbowodzie. Wykręcam korbowód, wyciągam tłok. <laughs> Wpadłem na taką koncepcję. Co prawda to nie jest należąco, nie wiem, czy to nie miałoby wpływ tu ilość oleju, no bo on jednak byłby utopiony w oleju, czy w olej by to nie pomógł. Chcę zobaczyć, na jakich obrotach otworzy się.
O, widzieliście, jak się otwarł? Zamknął się. Otwarł się. Zamknął się. Otwarł. Czyli otwiera się on przy pięćset obrotów. Tu na razie bez oleju, bez niczego, nie wiem, czy w oleju nie byłoby to inne. pięćset obrotów, wiadomo, że ten się kręci dwa razy wolniej od silnika, czyli przy tysiącu obrotów otwiera się odprężnik. Czyli tak jak silnik odpali, wtedy odprężnik mamy otwarty. Spróbuję Wam to nagrać w bardzo zwolnionym tempie, czy mi się uda, nie wiem. Okej, mamy wszystko rozebrane. I teraz tak, korbowód nie wygląda najgorzej. Myślałem, że tu będzie stopiony, że coś. No oczywiście to nie widać, ale no złapany był, stało to na dębowo. Mimo że wygląda całkiem, całkiem, całkiem wygląda. <laughs> Nie wygląda tu jakoś strasznie źle. Tłok. Tłok w ogóle wygląda dobrze. No ma tam jakieś ślady, ale nie ma jakichś wżerów. Wygląda ładnie. Cylinder. Cylinder, cylinder, czy wam tu przyświecić? Cylinder to w ogóle ma tam jakieś ryski gdzieniegdzie, znaczy takie ślady. Widać, że tłok puch i łapało już tłok, ale to jest kompletnie niewyczuwalne. Mamy ślady honowania. Tu jest jedyna kreska taka, ale ta kreska kompletnie jej nie czuć. Tu widać takie kreseczki, czyli zaczynał tłok puchnąć, ale wcześniej złapało karter. Wcześniej złapało karter i teraz tak. Tu złapało, no i złapał korbowód. Dwie rzeczy. Najbardziej chyba tu trzymało, bo teraz zobaczcie na kolor tego wału, jaka tu panowała temperatura. Nawet nie jest mocno zniszczony w porównaniu do tamtego, ale zobaczcie, jaki jest fioletowy. Tak tu było gorąco. Tak tu było gorąco. Tutaj czop jest w miarę ok. No ma rysy. Nie no, pod, tu już pod paznokciem czuć. Tu czujemy, wyczuwam pod paznokciem rysy czopu. Góra, gdzie było łożysko, idealna. I też tu temperatura, proszę. I teraz podejrzewam, ja na dziewięćdziesiąt procent, że on pracował po prostu bez oleju, ten silnik, aczkolwiek mógł pracować bez wody. Ale ja myślę, że on pracował bez oleju. Choć nie wiem, nie znam. A teraz zobaczcie tu. Mamy tu rozwiązanie Suzuki, które pracowało bez wody.
Więc tak, łożysko to jest dół, łoż-, albo na odwrót, nie, dół. Dół, góra, mamy dwa łożyska. Dzięki temu wałowi nic się nie stało. Ani u góry, ani u dołu. Czop przetrwał. Po prostu spuchł tłok. Spuchł tłok. No i silnik zaczął zwalniać. Właściciel szybko to zdiagnozował, znaczy na zasadzie zorientował się, że mu puchnie, zgasł. No i tutaj wszystko na oryginałach, naprawa samych części, wszystko z oryginału około siedemset złotych, nie? Gdzie tutaj wszystko z Chin, jakby chciał zrobić, no nie zrobił, no karter sam, no to już jest, to już jest koszmar, cylinder, y, ten wał korbowy, korbowód to, no. A wystarczyło dać tu drugie łożysko, nie byłoby oleju, tłok zacząłby puchnąć, silnik by zgasł, wymieniłby tłok, wymieniłby korbowód, silnik pływałby dalej. No takie to jest rozwiązanie Yamahy, Chińczyki to skopiowali, dlatego powtarzam, w tych sztormikach czy w Yamahach najważniejszy olej plus chłodzenie. To trzeba sprawdzać, to musi być. Jak będzie, silnik będzie niezawodny, pływał dużo lat. Ale to są podstawowe podstawy. Zresztą jak w każdym zaburtowcu. Dobra. Oczywiście dużo podziękowania dla firmy Bez Wioseł, która dała mi taki obiekt testowy do badań, do rozbiórki. Nie bała się, że ktoś powie, że to śmietnik się zepsuł. <laughs> No, bo pewnie zaraz się by jacyś pojawili, co by tak gadali. Eee, no, dała. Kończymy na dziś ten krótki filmiczek. A niedługo zaczniemy coś... Dobra, nie będę na razie mówił. Jak zacznę, to będzie. Na to czekamy na części. Też będzie film. No, to trzymajcie się i do następnego.